Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Klaudia za sterami naszego samochodu elektrycznego. No i rozmawiamy cały czas o tym, czy samochody elektryczne są tak samo bezpieczne jak auta spalinowe. No i żeby to potwierdzić, ja przygotowałem dla Ciebie kilka prób sprawnościowych, dla Ciebie i dla samochodu. Zaczniemy od slalomu, czyli taka dość dynamiczna próba, gdzie trzeba jej z jednego zakrętu przechodzić w drugi i między słupkami się mieścić. Zobaczymy, jak sobie poradzi, jak sobie poradzisz Ty, jak sobie poradzi nasze auto elektryczne. Skręcaj w prawo, no i śmiało wjeżdżaj na nasz slalom.
Mam się rozpędzić w takim razie.
Tak, przyspiesz sobie yy, jeszcze odrobinę. O, i już w prawo. Patrz daleko przed siebie, żebyś widziała cały slalom. I z jednego skrętu przechodzimy w drugi. No i opowiadaj, jak się czujesz, jak odbierasz zachowanie samochodu?
Auto jest bardzo statyczne, to muszę przyznać, że rzeczywiście tutaj czuję, że jest ono mocno zaczepione do podłoża.
Mhm.
Więc chyba to jest taka główna pierwsza rzecz, którą poczułam rzeczywiście w tym slalomie, który jest dla mnie dosyć nietypową <laughs> sytuacją, muszę przyznać.
Masz jakiś pomysł, dlaczego czujesz taką stabilność samochodu?
Podejrzewam, że jeśli porównujemy auta spalinowe z elektrycznymi, to chodzi o baterię.
Dokładnie, akumulatory są rozłożone w podłodze tego auta, także samochód jest, ma bardzo nisko środek ciężkości. Jest oczywiście cięższy niż auto konwencjonalne, ale to, że środek ciężkości jest tak nisko, sprawia, że naprawdę stabilnie można tym samochodem podróżować i ciężko to auto wprowadzić w poślizg tak naprawdę, mimo że napęd jest na tylną oś. O właśnie, i z jednego skrętu w drugi.
Jest to ciekawe <laughs> przeżycie, e, szczególnie, że można je wykonać w warunkach kontrolowanych, co nie zdarza się zbyt często.
Dokładnie, tutaj nic, nas, nic nam nie zagraża, możemy w pełni bezpieczny sposób sobie to auto przetestować. Ok, no to kolejne zadanie. Ze slalomem zarówno Ty, jak i samochód poradziliście sobie świetnie. Następnym ćwiczeniem będzie szarpak, czyli taka płyta dynamiczna, która zabierze nam tylną oś samochodu. Jedź sobie na wprost.
E, czy mam przyspieszyć?
Yy, tak, też staraj się patrzeć daleko przed siebie i reaguj instynktownie.
Było to ciężkie do przewidzenia, <laughs> muszę przyznać. <laughs> Okej, trochę nas rzeczywiście przerzuciło tutaj. Um, jedziemy dalej, próbujemy jeszcze raz.
Tak, tutaj dałaś się zaskoczyć całkowicie.
<laughs> Prawda, <laughs> nawet nie będę udawać, że nie.
Ale dobrze, o to też chodzi, żeby tutaj było trochę zabawy w tym wszystkim. Teraz w momencie, kiedy poczujesz szarpnięcie, postaraj się założyć kontrę na kierownicy, czyli zareaguj w taki sposób, żeby wyprostować przód samochodu.
Mhm.
No i też możesz tutaj spróbować dodać trochę gazu.
Jasne. Y, czyli w momencie, kiedy wchodzimy w poślizg, mimo wszystko powinnam dalej trzymać nogę na gazie?
E, tak, bo tutaj w poślizgu będzie tylna oś samochodu, także dodając gazu dociążamy ją, doklejamy do nawierzchni, więc będzie łatwiej nam w tych naszych warunkach kontrolowanych wyprostować samochód. E, mamy teren bezpieczny, gdzie jest dużo miejsca, więc na ten gaz spokojnie możemy sobie pozwolić.
Zróbmy kolejne podejście.
Dobra.
Być może tym razem uda się nam trochę lepiej zapanować nad samochodem.
Dodaj gazu i skręć kierownicą. Tam, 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 tam.
O, w tamtą.
O, o widzisz. Już tak, było zdecydowanie lepiej.
Było lepiej. Muszę <laughs> sama przyznać, że było lepiej. Chociaż nadal dość przerażająco. A jakby podkreślmy tutaj, to jest zaledwie czterdzieści kilometrów na godzinę.
Tak, no jest to bardzo trudne ćwiczenie, więc wcale nie dziwi mnie to, że aż takie emocje tutaj u Ciebie wywołało. Ale zobacz, samochód nie obrócił się już teraz całkowicie, nie pozwolił na to, żeby doszło do tego obrotu o sto osiemdziesiąt stopni. No i gdybyś trochę wcześniej założyła kontrę na kierownicy, pewnie udałoby nam się dość szybko wrócić do punktu wyjścia.
Bo przyznam szczerze, że też momentami ciężko jest wyczuć, w którą stronę skręci auto i odpowiednio szybko zareagować.
No tego nigdy nie wiemy.
Właśnie, właśnie to jest ten problem.
Dlatego musisz daleko patrzeć przed siebie i starać się reagować instynktownie.
Dobrze, spróbujmy jeszcze raz.
No, patrz daleko, tam gdzieś w okolicach tej góry, cały czas skupiaj wzrok przed siebie, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
czterdzieści kilometrów na godzinę. Mhm.
Tak jest, o właśnie. I zobacz, widzisz, trochę zmieniliśmy sposób obserwacji i już zdecydowanie lepiej reagujesz.
U, <laughs> było lepiej.
No i też zdecydowanie lepiej spisujecie się wspólnie z samochodem.
E, jasne, Filip, ja już spróbowałam swoich sił. Wychodzi różnie, <laughs> aczkolwiek wychodzi coraz lepiej, ale myślę, że to dobry moment, żebyś pokazał mi, jak robi to profesjonalista i co z tego auta da się wyciągnąć. Także zapraszam Cię na moje miejsce.
Okej. Okej, zawsze warto sobie przygotować miejsce pracy w samochodzie. No i możemy ruszyć.
Okej, muszę przyznać, że twój manewr był nieporównywalny, szczególnie jeśli zestawimy go z moim pierwszym, więc widać po prostu wprawę w twoich ruchach.
Przejedziemy w takim razie jeszcze raz i to postaram Ci się pokazać zdecydowanie bezpieczniejsze rozwiązanie niż dodawanie gazu, czyli hamowanie awaryjne. Tutaj zamiast przyspieszać, co jest w sumie w tej sytuacji metodą łatwiejszą, często na drodze lepiej wybrać hamowanie, dlatego że zawsze zmniejszamy prędkość, więc jeżeli wydarzy się coś złego, no to za chwilę samochód stanie i nawet jeżeli doszłoby do uderzenia w przeszkodę, to prędkość takiego kontaktu będzie minimalna.
Rozumiem. No to rzeczywiście jest to o wiele bezpieczniejsze rozwiązanie. I jeśli potrafimy nad tym autem zapanować, bo to jest podstawa, mam wrażenie, w takiej sytuacji. Świetnie. To jest dla mnie tak naprawdę pierwsze takie doświadczenie i, i bardzo nowe doświadczenie. Yy, więc myślę, że będzie ono mi naprawdę służyło, jeśli kiedyś taka sytuacja mi się przydarzy, będę miała chociaż podstawy wiedzy, jak, jak to auto wyprowadzić z tego poślizgu. Także bardzo Ci dziękuję.
Cała przyjemność po mojej stronie.
<laughs> Super.